Chcesz wiedzieć, jakie trzy największe błędy popełniają autorzy przy pisaniu książek? Zapraszam do wysłuchania tego odcinka. Nazywam się Marcin Kądziołka i witam Cię serdecznie w podcaście trzy procent lepszy. Będę prezentował Ci tutaj treści z zakresu rozwoju osobistego i zwiększania efektywności Twoich działań. Będzie też o książkach, bo od dwa tysiące czwartego roku prowadzę wydawnictwo Złote Myśli. Celem mojego podcastu jest to, żebyś mógł małymi krokami ulepszać swoje życie, byś stawał się w każdym tygodniu minimum trzy procent lepszy. Zapraszam Cię do słuchania. Witam Cię bardzo serdecznie, drogi słuchaczu, w kolejnym odcinku podcastu trzy procent lepszy. Dzisiaj opowiemy sobie o najczęstszych błędach, które pojawiają się podczas tworzenia, pisania, wydawania, promocji książki. Ponieważ już no, od piętnastu lat zajmuję się tym tematem, od piętnastu lat wydajemy książki różnego rodzaju, poradniki, to mam w tym naprawdę spore doświadczenie i widzę notorycznie te same błędy, które popełniają autorzy, które skutkują tym, że potem książka zamiast takim bestsellerem światowym, czy przynajmniej na, na skalę polską, staje się takim produktem, który jest niechciany, staje się piątym kołem u wozu, uciążliwą kulą u nogi, książki, które gdzieś leżą w garażach, które są wydrukowane i nikt nie chce ich nawet za darmo, już nie mówiąc o tym, żeby, żeby ktoś je kupił. Więc takie trzy najczęstsze popełniane błędy pozwoliłem sobie wyłuskać i one dotyczą trzech różnych okresów życia książki. Pierwszy okres to jest jeszcze zanim książka powstanie, drugi podczas jej tworzenia i trzeci zaraz po jej stworzeniu. I każdy z tych okresów ma swój taki błąd śmiertelny, który jeżeli się popełni, to bardzo ciężko potem później naprawić, bardzo ciężko przekuć go w sukces. Więc pierwszy etap to jest oczywiście praca nad książką w momencie, jak ona jest dopiero w fazie pomysłu. I tutaj największym błędem jest skupienie się na sobie. Każdy z nas ma taką naturalną tendencję, że nawet jeśli myśli o wydaniu książki, no to chce spisać swoją historię, chce spisać swoje doświadczenia i na bazie tych doświadczeń dać może jakieś rady, po to są poradniki, żeby jakieś rady przekazać. Natomiast to takie skupienie na sobie zbyt mocne powoduje, że nie piszemy książki dla innych osób, de facto nie chcemy im pomóc, tylko chcemy opowiedzieć swoją historię i kropka. A jeżeli tylko opowiadamy swoją historię i nie wiemy, czy dla innych osób jest to jakaś wartość, czy one rzeczywiście potrzebują porad w tym zakresie, no to już z góry jesteśmy skazani na porażkę, ponieważ książka, która nie skupia się na innych, tylko się skupia na nas samych, z natury rzeczy będzie ciężka w sprzedaży.
Bardzo rzadko się zdarza to, że akurat trafimy w taki obszar rynku, że to, co my chcemy powiedzieć, akurat ludzie chcą słuchać. Najczęściej trzeba podejść do tematu z drugiej strony, czyli najpierw rozmawiać z ludźmi, pytać, jakie oni mają problemy, jakie mają spostrzeżenia, co im przeszkadza, co chcieliby ulepszyć w swoim życiu. I jeżeli w tym zakresie jesteśmy w stanie im pomóc, jesteśmy w stanie napisać książkę, taką książkę, która jest odpowiedzią na te problemy, no to sytuacja się całkowicie odwraca. Wtedy ludzie chcą książkę przeczytać, sami chcą tą wiedzę zdobyć, sami chcą sięgnąć po, po dany tytuł. Więc pierwszy grzech śmiertelny, tak jak mówię, jeszcze przed w ogóle wystąpieniem pierwszego słowa, przed napisaniem pierwszego wyrazu na komputerze czy na kartce, to jest już sam pomysł na książkę. Jeżeli cały czas myślałeś o książce w kategorii chcę się podzielić moją historią, a nie chcę, żeby inni mieli łatwiej, lżej w życiu dzięki temu, że posłuchają mojej historii, czy że przeczytają moją historię, no to tutaj napotykasz pierwszy, pierwszy problem, pierwszą kłodę, która może pojawić się pod twoimi nogami. Więc lepiej skupić się na innych, a nie na sobie. Drugi problem, drugi grzech śmiertelny autorów książek to jest zbytnie skupienie się na technikaliach. To powoduje takie ugrzęźnięcie w procesie pisania książki. Czyli zamiast ją tworzyć szybko, zamiast tworzyć jakiś taki ogólny kształt, zamiast najpierw sobie stworzyć plan pisania książki, zamiast rozpisać sobie, jakie mają być rozdziały, to ktoś po prostu siada do komputera, czy siada przed notatnikiem i zaczyna pisać. I dla niektórych jest to dobra metoda, ale dla bardzo niewielkiej grupy społeczeństwa. Czyli większość z nas potrzebuje jakiegoś szerszego kontekstu, żeby potem ten kontekst wypełniać treścią. Jeżeli tak po prostu siadasz i zaczynasz pisać, to grzęźniesz w szczegółach i często też takie drobiazgi życia codziennego utrudniają życie zamiast ułatwiać. Czyli siadasz do komputera i mówisz, ale jaką czcionką powinienem napisać tę książkę? No, szesnastką, czternastką, dwunastką, jeśli chodzi o wielkość, a w ogóle jaki to ma być rodzaj czcionki? Jakiś Times New Roman, Helvetica, jeszcze, jakiś, jeszcze jakaś inna czcionka. I rozważanie tego typu rzeczy powoduje, że zamiast się skupiać na treści, to skupiamy się na, na niepotrzebnych drobiazgach. Tak naprawdę z drobiazgów potrzebnych to jest to, żeby nie uzupełniać tekstu spacjami, nie przechodzić na kolejną stronę za pomocą entera, tylko nauczyć się podstawowych możliwości edytora tekstu, czyli przekierowanie tekstu do lewej, do prawej, na środku i wstaw nową stronę. I tak naprawdę to wystarczy, może jeszcze jakieś pogrubienie, to znaczy wytłuszczenie tekstu, może podkreślenie, bardzo, bardzo podstawowe rzeczy.
I lepiej pisać tekst po prostu jak najszybciej, nie zastanawiając się za bardzo na tym. Potem przyjdzie moment na poprawki. Na razie najważniejszą rzeczą jest to, żeby tekst powstał, żeby powstawał szybko, płynnie i najlepiej, żeby właśnie spojrzeć na niego z szerszej perspektywy, zobaczyć, co ma być napisane i potem kolejne rozdziały wypełniać treścią. Jeszcze lepszą metodą jest to, żeby sobie nagrać to, co chcemy napisać, wziąć dyktafon, zrobić nagranie audio, opowiadać tak jakby komuś o swojej książce, wyobrazić sobie, że po drugiej stronie siedzi żywa osoba i jej opowiadać, bo wtedy ten język jest dużo prostszy, dużo taki łatwiejszy do zrozumienia, a nie staramy się wyszukiwać jakichś bardzo zaawansowanych słów. I po takim nagraniu możemy komuś dać to nagranie do transkrypcji, żeby powstał z tego tekst i nad tym tekstem możemy sobie siąść. Albo jeżeli chcemy bardzo mieć duży wpływ na to, jak książka będzie wyglądała, w jaki sposób będzie napisana, no to sami siadamy, ale już do gotowego w miarę tekstu. Jest to zupełnie inny rodzaj pracy niż siadanie i od początku do końca pisanie wszystkiego na komputerze. Więc dużo lepiej pracować nad czymś, co już nasza myśl wypłynęła i tylko nadajemy jej kształt, niż od początku robić dwie rzeczy, czyli pisać tekst i od razu mu ten kształt poważny nadawać. Więc to jest drugi błąd taki, że za bardzo skupiamy się na, na technikaliach, za bardzo skupiamy się na tym, żeby książka była napisana bardzo kwiecistym językiem, żeby było tam wyszukane słownictwo. Lepiej mówić jak do, do przyjaciela, lepiej mówić jak do osoby, którą spotykamy na ulicy i potem z tego dopiero tworzyć taki gotowy tekst na książkę. I trzeci błąd śmiertelny, który no bardzo wiele projektów pogrzebał, to jest ten etap po. Etap po, czyli co się dzieje w momencie, jak książka zostaje wydana. My jako autorzy, znaczy ja, ja nie mówię o sobie, jestem autorem podcastu, jestem autorem wielu nagrań wideo, książki nigdy nie napisałem, widzę to po prostu z obserwacji. Wiele autorów tak wiele energii wkłada w sam proces pisania książki i okej, bo to jest, nie można tego też traktować lekko, bo to jest coś, co powstaje na, na lata i przez wiele lat wiele osób może do tego wracać, więc oczywiście, że należy temu nadać odpowiedni priorytet i odpowiednią wagę. Natomiast wiele osób nadaje temu tak duży priorytet i tyle energii poświęca, że w momencie jak postawi ostatnią kropkę i skończy pracę nad książką, to już absolutnie nie ma siły, żeby nawet patrzeć na tą książkę. Już ma jej dość, już chciałoby się jej pozbyć i, i już nic więcej z nią nie robić. Albo jest tak szczęśliwa, że wreszcie się ten etap zakończył, że już teraz nic nie muszą robić, wreszcie będą mieli więcej wolnego czasu. A tak naprawdę najważniejszy etap pojawia się właśnie w tym momencie.
Czyli w momencie, jak książka powstaje, to zaczyna się prawdziwa praca. A prawdziwa praca to jest promocja, promocja i jeszcze raz promocja. Czyli autor w momencie, jak książkę napisze, to powinien się nastawić, że to jest może dziesięć, może dwadzieścia procent całej pracy. Cała reszta, cała ta droga pod górę to jest ciągła promocja i marketing swojego dzieła, bo inaczej książkę dostaną najbliżsi znajomi, może parę osób kupi i to będzie tyle. Jeżeli sam autor nie wkłada serca i energii w to, żeby książkę promować, to nawet jeżeli autor ma profesjonalnego wydawcę, to też wydawca cudów nie zdziała, szczególnie dla osoby, która jest szerzej nieznana na rynku. Więc albo są ogromne budżety reklamowe, finansowe, żeby, żeby danego autora i daną książkę promować, no albo autor pomaga w całym procesie i wtedy to ma sens, szczególnie w dobie mediów społecznościowych, gdzie każdy z nas może wziąć mikrofon, może wziąć kamerę i, i może uczestniczyć w tym, tym życiu społeczności. Natomiast no, trzeba, trzeba mieć na to energię, trzeba mieć na to czas, trzeba sobie to zaplanować, trzeba wiedzieć, że to jest ważne, bo inaczej najważniejsza część życia książki gdzieś nam zniknie, przeminie i nie będziemy mieli możliwości, żeby książka ujrzała światło dzienne, ale w szerszym kontekście wśród wielu osób. No bo co z tego, że książkę wydamy, jak mało kto o niej usłyszy, mało kto ją przeczyta, mało kto ją skomentuje. Najważniejszą radością dla autora jest to, że, że wiele osób skorzysta z tego, co on chce przekazać. W momencie, gdy książkę napiszesz i, no i wsadzisz ją do szuflady, albo nawet wydasz, ale kupi ją pięć osób, no to chyba nie, nie o taki efekt chodziło. I to już nieważne, czy ktoś liczy na efekt finansowy, czy liczy na efekt y, jakiejś chwały, czy liczy na efekt stania się celebrytą, czy liczy po prostu na to, żeby pomóc jak największej ilości osób. Zawsze gdzieś na końcu jest ten człowiek, który książkę weźmie do ręki. Jeśli nie ma marketingu, nie ma promocji, no to nie ma też sprzedaży, nie ma chęci, żeby po dany tytuł sięgać. Więc trzy największe błędy w różnych okresach życia książki to po pierwsze skupienie się na sobie, a nie na innych, czyli piszemy dla siebie de facto, a nie dla innych osób, nie pomagamy innym. Drugi temat to jest zbytnie skupianie się na, na szczegółach, zbytnie skupianie się na rzeczach technicznych, zamiast stworzyć plan książki i po prostu wypełniać ją treścią w jak najlepszej jakości. No i trzeci błąd, czyli takie założenie, że cały etap pisania książki kończy się właśnie z postawieniem ostatniej kropki, a tak naprawdę życie książki dopiero się wtedy zaczyna i musimy być świadomi tego, jako autorzy, że warto ten czas i energię poświęcić na promocję i marketing swojego dzieła.
My jako Złote Myśli, jako wydawnictwo możemy pomóc w dwóch ścieżkach, bo zarówno wydajemy książki w modelu tradycyjnym, czyli czuwamy nad całym procesem wydawniczym od A do Z i możemy w tym pomóc, ale też możemy pomóc, jeżeli ktoś chce wydać książkę samemu, czyli w takim modelu self-publishingu. Mamy książkę Biblia Self-Publishingu, gdzie jest wszystko od początku do końca opisane, jak to można zrobić samemu, ale wiadomo, że niektóre etapy są nieco karkołomne, nieco trudniejsze, więc możemy pomóc właściwie na każdym etapie wydawania książki, promocji. Więc jeżeli jesteś autorem książki, która być może wpasowuje się w nasze kanony, czyli przedsiębiorczość, motywacja, osiąganie sukcesu, to zapraszamy. Jeżeli chcesz książkę z nami wydać, zawsze możesz zgłosić się do nas poprzez formularz wydawniczy. Na dole strony mamy zakładkę dla autorów, ale też możemy pomóc Ci, jeżeli chcesz książkę wydać samemu, a tylko potrzebujesz jakichś paru wskazówek, czy, czy właśnie może chcesz skorzystać z naszej oferty korekty albo tworzenia okładek, to również zapraszamy. I to by było na tyle w tym odcinku. Do usłyszenia kolejnym razem. Pozdrawiam, Marcin Kądziołka. Dziękuję Ci bardzo za wysłuchanie tego odcinka. Jeśli był on dla Ciebie wartościowy, to podziel się ze swoimi znajomymi. Spraw, żeby również oni mogli poczuć, jak to jest, gdy stają się lepsi chociażby o trzy procent w każdym tygodniu. Jeśli słuchasz tego podcastu na platformie, która umożliwia wystawianie ocen, umożliwia zostawianie komentarzy, to podziel się komentarzem. Zostaw swoją opinię, kliknij w te gwiazdki. Będę Ci za to niezmiernie, niezmiernie wdzięczny. I zawsze zapraszam Cię na stronę trzy lepszy kropka p l. trzy pisane cyferką. trzy lepszy kropka p l. Pozdrawiam serdecznie, Marcin Kądziołka.